Temat unifikacji: kształtowanie wytrzymałości tlenowej w formach zintegrowanych z treningiem techniczno-taktycznym. Pierwsze ćwiczenie. Zawodnicy wykonują podanie jednorącz jab stepem tak zwanym, zatrzymanie na jedno te tempo i e, jednoimienną jab stepem e, wykonują krok do podania i rzut dwutaktem e, do kosza. Zawodnicy się zmieniają o jedno miejsce, piłka nie spada na parkiet. Jest to ćwiczenie kompleksowe, kształtujemy tutaj wytrzymałość też tlenową. Zmieniamy technikę, podanie oburącz sprzed klatki piersiowej, podanie skrzyżnym krokiem, rzut z półdystansu e, po naskoku na jedno, na dwa tempa, rzut z dystansu. Tutaj w tym ćwiczeniu po prostu e, zmieniamy cały czas ćwiczenia techniczne. Kolejne ćwiczenie, e, zawodnicy e, kształtują wyjście do piłki, e, do tego bieganie do szybkiego ataku pasem bocznym e, i oczywiście, i oczywiście zawodnicy kształtują tutaj technikę, e, czyli prawidłowe kozłowanie i rzut po dwutakcie. Ta sama forma ćwiczenia. Dodajemy element penetracji z wysokości topa, podanie na zero i ruch przeciwstawny zawodnika znajdującego się na low poście. To samo ćwiczenie, zmieniamy tylko e, sytuację meczową. Zawodnik z topa podaje do zawodnika na czterdzieści pięć, odprowadza sobie za, do boku. Zawodnik podający wykonuje pick and rolla i rolowanie. Zawodnik może oddać podanie do zawodnika albo skończyć po prostu do kosza.
Kolejne ćwiczenie. Zawodnicy grają e, jeden na jednego. Zawodnik, który traci kosza, wchodzi jego kolega do drużyny e, i grają dwa na jeden. I tak do pięć na pięć dążymy. Drużyna, która pierwsza zdobędzie kosza, mając pięciu ludzi w drużynie, wygrywa. Teraz grają chłopaki dwa na jeden. Grają jeden na dwóch. Jeżeli Oliver tra- trafi kosza, no to... O, i grają teraz trzy na jeden. No i teraz układ cztery zero, żeby był. Trzeba zwracać uw- uwagę. Ścięcie, obiegnięcie.